No witam. Dzisiaj jest dwudziestego stycznia, dwudziesty trzeci rok. Także wszystkim babciom wszystkiego najlepszego. E, pług stoi tutaj. Poprzedni film był właśnie o tym siłowniku, a dzisiaj o siłowniku liniowania, a dzisiejszy film będzie o cepach. Tutaj właśnie zakładam cepy do John Deere'a dwadzieścia dwa pięćdziesiąt sześć. Z roku z roku dziewięćdziesiąty siódmy. I tak, kosiłem nim kukurydzę headerem, to są też filmy wcześniej. Jest jeden w sumie film. I później tutaj mi się za-, zawaliło, to wszystko zabrudziło tą kukurydzą, całą tymi roślinami, to to poczyściłem. No ale cepy też były pokrzywione, to od razu wymieniłem, w sensie odkręciłem. I teraz tak, <clears throat> chcę pokazać, o co chodzi. Tutaj w tym miejscu stary cep. Już pokazuję. On ma tutaj jakieś... Wyostrzy się? Ma. Wyostrzy się jakieś sześć milimetrów. On w niektórych miejscach miał osiem nawet. O, tu będzie miał osiem. O, nawet dziesięć. A tutaj zobaczcie, co ma. Mm, o tak. Po prostu jest już zużyty. Kombajn ma jakieś trzy i pół tysiąca godzin. Kurczę, zaraz. O, w każdym razie jest trzy milimetry. Więc no, kwalifika-, kwalifikują się do wymiany. Poza tym już są podgięte, bo zawsze coś tam się trafi, kamień czy coś. Nie wiem, czy one są oryginalne, czy nie. Czy takie były. Czy do tej pory one były, czy już ktoś ich zmieniał. W każdym razie te, które kupiłem w technice rolnej, to są, to są zamienniki. Może pokażę. Mm, A G V numer R dwanaście sześćdziesiąt dwadzieścia pięć. O, tak będzie lepiej widać. To są zamienniki. Link podam do nich w opisie, jakby ktoś chciał tam popatrzeć. Bo naprawdę były różne ceny, różne, e, możliwości. Dużo tego jest, także wybrałem tu, gdzie było dla mnie najlepiej. No i to ma dziesięć wszędzie właśnie, także no spora jest różnica. I tutaj sobie już przygotowałem właśnie jeden.
O, przymierzyłem, pasują na, na otwory. Także to jest do zrobienia, tylko muszę ich najpierw poważyć. Muszę poważyć, żeby były dwa jednakowe i jednakowej wagi, jak najbardziej do siebie zbliżona waga i wtedy naprzeciwko siebie dawać takie mniej więcej wyważone. I to powinno pomóc, jeżeli chodzi o wyważanie. Jeszcze mam łożyska kupione. Nie wiem, czy to ten numer ich, czy to coś innego. Łożyska Ina, czyli bardzo dobre. czterysta, ponad czterysta złotych, nie pamiętam. I ono właśnie idzie tutaj. O, wolno się obraca. Ono pójdzie tutaj. Zaraz ja ten wałek najpierw zacznę wyciągać. <clears throat> A puszczę. Zobaczymy. Może będzie słychać. O, tak sk- skwierczy. Tutaj z tej strony bardziej szumi. No, w każdym razie kwalifikują się do wymiany. Tutaj pokażę od razu te koło. Było tutaj na tym właśnie wałku. No i do tego pasa. Ten pas był na nie założony. I tutaj jest ciekawostka, bo też nie wiedziałem, jak to zdejmować, ale trzeba było odkręcić te śruby dookoła, tą poluzować i tutaj z klinem razem wyszło. Jak to było? Kurde, żebym nie pomylił. No jeszcze te cztery trzeba było chyba zdjąć najpierw. A to było z tamtej strony. Nie, najpierw koło, tak. Naj, najpierw koło zdjąłem. Te odkręciłem śruby, koło zeszło z tego, a później to ściągnąłem. I to raczej było... Najpierw to zeszło, a później tamtą resztę ściągnąłem. No i teraz rozkręcam to. O, te śruby cztery i to jest... Tu jest tak jakby półoś. Ona nie przychodzi na całe, tylko tu się odkręca. O, zaraz pokażę.
No i tak. Udało się. Odkręciłem tu cztery śruby. Te cztery i te cztery, a właściwie trzy, żeby jedna trzymała. I tutaj od środka też udało mi się odkręcić. I ono fajnie, że wychodzi tutaj całe. To łożysko z tą obudową. O, proszę uprzejmie. Bęben zostaje tam w środku. Teraz tak, to odkręcimy. Tutaj, no i trzeba będzie zbić to i łożysko. A łożysko to jest, no zaraz pokażę w sumie, w obudowie. Teraz tak, mm, ustalę sobie od razu, ile tu jest. Odległość jaka? szesnaście i pół. Chwila. Musi wyostrzyć jest. szesnaście i pół dokładnie, tak? Nawet nie całe. szesnaście i cztery. Tutaj jest jakieś wycięcie i nie wiem, czy ono było do dołu, czy do góry. Trzeba by było zobaczyć teraz na filmie. Jak będę montować. Którą stronę go dać. I teraz tak, to trzeba będzie zbić. Dobra, chwila. To jest mimośród, czyli takie... To nie jest zakręcone, tylko zaciśnięte. Aha. Nic z tego. Poszło czy nie? Poszło. Na pewno poszło. Lecimy dalej. No właśnie, i teraz to jakoś trzeba by było ściągnąć. Najlepiej na, iwa- na imadło pójść. No i tak, byłem u sąsiada na prasie i niestety nie poszło. Podsadziłem z jednej i z drugiej strony, ale nie dało rady. Trzeba by było jakoś tak pod to podsadzać, o tu. Tylko że to jest za szerokie, tam w prasę nie wchodzi. Dobra, muszę to zamówić. Dzwonię zaraz do techniki rolnej. A, dzwonię, jak dzisiaj sobota. Idę na stronie poszukać. Z dwanaście sto trzydzieści.
I od razu pytanko, co pokazałem, co mogłem, to pokazałem, a za to chcę, żebyście mi powiedzieli, czy tutaj u nas w Lubelskiem, okolice Białej Podlaskiej, czy Radzynia, czy Chełma, czy jest gdzie wyważyć. No bo jednak tak myślę, jakbym zawiózł, wyważył, tylko to trzeba by było z tymi właśnie półosiami, z tymi półosiami zawieźć, wyważyć i tak samo ich przykręcić, właśnie zaznaczyć. Także może ktoś wie, gdzie takie coś można zrobić. No a ja zamówię, no na razie jedno, później zobaczymy, może trzeba będzie drugie. Nic, no bardziej się trzeba przełożyć. Dobra, to dzięki za oglądanie. Żegnam się, bo tyle mogę na razie. No sami widzicie. Dobrze, że jest zima, to można sobie z tym, można to sobie zwlekać. Znaczy nie zwlekać, tylko cierpliwie pracować z tym.